Nie no dobra, to jest jakaś tragedia. Ja nie wiem, gdzie mam iść, to...
Filip?
Co jest?
Jesteś? Ja ci tu jest tak strasznie.
Co ty tu robisz?
Ja się boję.
Ej, dobra, jest, jest, znalazłem cię, co jest grane?
Jestem głodna.
Mamy łóżka, więc spokojnie. Mamy... Słyszałaś to?
Jestem... Ej no, słyszałam to. Co to jest? Ja się boję.
Halo, jest tu ktoś?
Jakieś potwory?
Ej, dobra, to było straszne. To było straszne.
Ej, teraz ja nie chcę tutaj spać. Ja nie chcę tutaj spać.
Ja też nie za bardzo chcę, ale nie no, zrobił... Znowu.
Ej no, faktycznie. Ej, to jest...
Ej, co to jest? Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Ja jestem z moją siostrą po tej stronie labiryntu. W poprzednim odcinku słyszeliśmy tu jakieś dziwne dźwięki, ale ustały.
No.
Nie ma ich póki co, więc nie wiem, o co chodzi.
Ej, ja się boję dalej.
Ale już mam wrażenie, że noc się kończy, przynajmniej tak powinno. Już dosyć dawno przeszedł tutaj nad nami ten księżyc, więc powinno być spo spokojnie. Nie zasypialiśmy z tego powodu, że boję się, co może nas spotkać w momencie, gdybyśmy tutaj zasnęli, nie? Więc wolę, wolę tego nie robić i czekamy. Czekamy po prostu, aż się zacznie, aż się zacznie dzień.
No.
Niech nam się te wrota otworzą, ale...
Ja cię się tak boję tutaj być. Jest ciemno.
Czekaj, my, wiesz co, zabierzmy, zabierzmy stąd te łóżka w sumie. I tą, i tą, tą, tą pochodnię też, ale weźmy sobie ją ze sobą. Stajmy przy, tych, przy tej bramie, tak, żeby już na pewno przez nią przejść, jeżeli będzie, jak będzie trzeba. I, i czekajmy tutaj, bo...
Mhm.
O, patrz, jest, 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 jest!
Jest! Ej! No ja nie zdążę.
Dobra, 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 nie, spokojnie, mamy czas.
To... O, dobra, zdążyłam.
Okej, udało się! Ej, dobra, wróciliśmy z powrotem. Ej, to było straszne, to było straszne, serio.
To było bardzo straszne.
Nie, nie chciałem tam zostawać.
Jeszcze że kilka dni tam byłam. To było...
Wiesz co jest, patrz, ja tutaj zostawiałem takie tabliczki, napisałem, hej, to się, jeśli to czytasz, to musisz tutaj zostać i czekać. Ale ty, jak widać, tam utknęłaś się, zgubiłaś totalnie i nie mogłaś wrócić. Dobra, słuchaj, powiem ci, jak, jak wygląda sytuacja. Ja jestem dogadany z magikiem, że on raz na dwadzieścia cztery godziny otwiera tutaj taką czarną dziurę, właśnie przez którą ty też tutaj wpadłaś i przez tą czarną dziurę będziemy w stanie wrócić, więc my w tym momencie musimy, skoro tutaj ta czarna dziura powstanie nad tym, musimy zrobić sobie takie jakby schody, żeby do tej czarnej dziury móc się dostać. I teraz tak, zróbmy sobie to może w tym miejscu, bo ja jakby, wydaje mi się, że to będzie tutaj tak trochę ciemno, więc będziemy musieli poczekać do nocy, aż on to odpali, bo za każdym razem w nocy się to w sumie odpala.
Okej.
Ale dobra, zróbmy sobie takie schody i musimy być przygotowani. A, ogólnie to tak, my, dobra, i to jest kolejna rzecz. E, I co ty masz ze sobą? Masz jakieś rzeczy jakiekolwiek w ogóle, czy nie?
No właśnie łóżko i tylko jedzenie, co mi dałeś.
Dobra, okej, okej, odkładamy wszystko, odkładamy wszystko, nie możemy mieć nic ze sobą, musi, musi to być jak najbardziej precyzyjne to, to przejście przez ten, bo magik tak mi powiedział, że, że ta czarna dziura działa tak, że im mniej rzeczy masz, tym, tym bardziej precyzyjnie jest w stanie kogoś przenieść w jakieś miejsce, więc żeby nie było przypału.
Dobra. A co jeśli na przykład nie zadziała i my to zostaniemy na zawsze?
Nie, nie, no to mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że nie, mam nadzieję, że się uda.
Ja cię...
I jak będziemy tu, wydaje mi się, że, że powinna nas już ta czarna dziura wściągnąć, tak mi się wydaje.
Ja już się stresuję.
Ale dobra, czy my potrzebujemy coś, żeby się przygotować jakoś lepiej? Bo tak się zastanawiam, co my byśmy mogli potrzebować tutaj? Ja w ogóle jestem ciekaw, do czego jest ten labirynt? Co tutaj byśmy mogli odkryć, co jest takiego jakby ym, cennego?
Może jakiś skarb, nie wiem.
No właśnie, właśnie tak, tak się zastanawiałem też nad tym, bo po co powstało to miejsce w ogóle? Jakby dlaczego? I tak się, tak się zastanawiam, nie? No ale jakby żadnych...
Może to było... Ktoś tu mieszkał, jakieś chochliki.
<laughs> Chochliki.
Chochliki.
Ja, ja wiem na pewno, że tutaj w tym domku jest, patrz, pokażę ci coś. O, tu jest, ej, tu był inny obraz.
Tu był inny obraz.
Co, a może tutaj w nocy buszują takie chochliki i...
Ej, dobra, tu był inny obraz. Jestem pewien, że tu był inny obraz, bo na niego zwróciłem uwagę.
Co?
Ej, dobra, to jest coś, co się dzieje niedobrego.
To nie wiem.
Coś tu się dzieje niedobrego, bo przysięgam, że był tu inny obraz.
Może ktoś tu mieszka?
No właśnie, oby nie, w sensie to wygląda tutaj, tu, tu, to, to miejsce tutaj wygląda mega strasznie.
Co to jest? Jakieś zbiorowisko.
Tak jakby tutaj właśnie, jakby tutaj jakieś, nie wiem, jakieś spotkania mieli dziwne.
Obrady.
Tu tą skrzynkę to już widziałem, dobra, no tutaj, tutaj nic nie ma.
I jeszcze te takie szczury chodzące.
Tak, te robaki to jest najgorsze, najgorsze.
Paskudztwa jedne.
Ale dobra, tu na pewno był jakiś inny obraz. Pytanie, czy coś za tym obrazem jest. Rozwaliłem ten obraz, dobra. Postawmy go jeszcze raz w takim razie. Okej, dobra, wrócił ten sam. Niech będzie. Ale jestem pewien, że był jakiś inny. Jestem w stu procentach pewien, tylko, tylko nie wiem jaki.
Ale tutaj jakby nikogo nie widziałeś takiego, wiesz, żadnych odgłosów tutaj.
Nie, nie, nie. No tylko to, co wczoraj słyszeliśmy w tym labiryncie, ale jakby nie, nic innego nie słyszałem. A to co to jest? Co to jest?
Co to jest? Mikrofalówka?
Nie, ale czekaj, bo to jest zwykły blok kwarcu, a to co to jest? Ej, dobra, nie wiem o co chodzi, nie wiem co to jest.
To są jakieś dziwne w ogóle rzeczy.
Mega dziwne, mega dziwne, dobra, ale to olejmy to na razie. Dobra, musimy, najgorsze jest to, że my teraz musimy cały dzień czekać, aż nam magik odpali tą kulę, nie? Bo on zawsze odpala to o tej samej porze. No nic, to pozostało nam czekać tylko, nie? Ej, byłaś w tym lesie kiedyś?
No.
Jak tutaj byłaś na początku, zwiedzałaś ten las?
Nie byłam, nie byłam.
Czekaj, ja, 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 ja tu chciałem wejść, ale nie wlazłem ani razu.
Ej, to jest, ej, fajnie tu jest, tak wiesz, zarośnięto.
No nie wiem, nie wiem, wygląda to dosyć strasznie, szczerze mówiąc. Dobra, co tu mamy?
Ty, co to jest?
Strasznie, tu jest jeszcze więcej tych robaków. Co?
Co to jest?
Co? Czekaj, idę, idę, idę.
Co to jest?
Co? Ej, dobra, to są jakieś grobowce.
Ja się boję. To są jakaś odcięta głowa.
Ej, dobra, to... Ej, to wygląda strasznie.
Ja nie chcę tu być, to jest cmentarz chyba.
Dobra, wyjdźmy stąd. Wyjdźmy stąd, nie bądźmy tutaj, bo to, to wygląda źle. Nie chciałbym tak skończyć.
Duchy.
Dobra, czekamy aż, czekamy aż się to otworzy, bo, bo nic innego tutaj tak naprawdę nie mamy do roboty. Wydaje mi się, czy jakoś inaczej się możemy przygotować.
No.
Um, czy ty coś widziałeś? O, może tak, bo ja się ciebie nie pytałem. Czy widziałeś coś podejrzanego w tym labiryncie przez te wszystkie dni, jak tam byłaś?
No właśnie, właśnie nie, ja byłam, wiesz, chciałam chociaż coś zobaczyć, jakąś, jakąś twarz, ale ja nikogo nie widziałam w ogóle.
No, no, no. Ale, a dźwięki jakieś? To, co wczoraj słyszeliśmy, to słyszałeś też już wcześniej?
Nie. No tak, tak, nie.
Nie. Tak? No to tak czy nie?
Tak.
Nie.
No, tak średnio, bo tak, tak cicho było bardziej.
Czyli jakie... Okej, cicho, cicho było, dobra, okej. Okej, dobra, czyli, czyli nie było, czyli to... Ciekawe, czy to był jakiś stwór, który się dopiero pojawił, czy znaczy my dotarliśmy do niego, że może go obudziliśmy. Ej, dobra, to by było straszne.
Ale wiesz, bo ja ostatnio słyszałam go tak ciszej bardziej, z daleka.
Ej, dobra!
To już był dalej.
Patrz, patrz co tu jest, patrz co tu jest. Też jest jakaś oskurowana świnia.
Dobra, ej, to jest, a może to są jacyś ludzie, co zabijają po prostu.
No właśnie, ej, ja nie wiem, ja nie wiem co tu jest totalnie.
Jacyś tacy chochliki takie zabijające.
Chochliki. Nie no, musimy, musimy, musimy przeczekać tutaj jakoś. Dobra, wiesz co, poczekajmy, aż się po prostu zrobi ciemniej, bo, bo dopiero nocą ta kula się pojawi. Czuwamy, widzowie, i wracamy do was, jak, jak już będziemy bliżej tego, jak magik tu tą kulę nam zrespi, tą czarną dziurę, żebyśmy mogli wrócić na KIDOWICE, bo już naprawdę, już nie chcę tutaj siedzieć. O, widzowie, czekamy i czekamy, już nie wiem ile czasu. Ej, dobra, już jest noc, już się powoli nawet, już się kończy noc.
No.
Ja nie wiem, co jest zgrane, co się dzieje z tym magikiem, ale on powinien już dawno tą kulę odpalić, nie? Tak mi się wydaje przynajmniej.
A jak tu zostaniemy po prostu i on o tym zapomni, czy coś?
Nie, ja mam nadzieję, że nie, ja mam nadzieję, że on pamięta, bo jeżeli on zapomniał, to mamy naprawdę lipę, bo ja nie mam pojęcia, jak mamy wrócić z powrotem, szczerze mówiąc.
No.
Więc, yy, więc musimy czekać po prostu łaskawie, aż on coś zrobi. Ej, dobra, ale jeżeli on faktycznie zapomniał.
To będzie mega lipa.
<laughs> O nie, nawet tak nie mów, bo ja nie chcę tu zostawać.
No.
To będzie, to będzie najgorsza rzecz, jaka nas spotkała tak naprawdę, bo uwięzieni w takim miejscu.
Czekaj.
Jak... Słyszysz?
Patrz, jest! Coś się...
Jest, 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 dobra, zrobił.
Jest! Chodź szybko!
Dobra, dawaj, po schodach, po schodach, po schodach, po schodach.
Idź pierwszy, idź pierwszy.
Wchodzimy i teraz tak.
A, zrzuciłeś mnie!
Ee, nie, nie masz żadnych itemów na pewno, odłożyłaś wszystko?
Na pewno, na pewno.
Dobra, uwaga, lecimy w takim razie, dobra.
Czekaj, sprawdzę. Dobra, nie mam. Czekaj, czekaj, ja się boję.
O, już mnie wciąga, już mnie wciąga.
To idź, idź! Ja też!
Dobra, uwaga, no to, ale za mną leci od razu, lecimy!
A!
O! Ej, dobra, ej, gdzie my jesteśmy?
Ej, co?
O,
Gdzie my jesteśmy?
Ma...
jesteście, sorry. Przepraszam was.
Co?
Magik, co tu się wyprawia? Co, co, co się dzieje?
Ale co się, co się tutaj dzieje?
Dlaczego jesteśmy w więzieniu?
Zamknę, zamknęli nas.
Jak, za co nas zamknęli?
Ale za co?
No za pieniądze podobno.
O nie, co, co tu się wydarzyło podczas naszej nieobecności?
Pieniądze. O!
O, ho, ho, witamy
No i fajnie.
O nie.
złodziejów! Znamy wasz
Nie,
Co?
sekret.
nie.
Co tu chodzi?
Jakich złodziejów, jakich złodziejów? Ej, dobra,
No
My nic nie
wypuszczajcie nas to.
my już, my już wszystko wiemy, my już wszystko wiemy.
ukradliśmy.
<laughs> Wiemy, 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 że kopiowaliście kitcoiny.
Przepraszam, ja nic nie zrobiłem.
<laughs> Magik, Magik, dlaczego ty nas tu ściągnąłeś, jak wiedziałeś, że tu się takie rzeczy dzieją?
Co tu się dzieje?
Dobra, co tu się wyprawia?